Jestem świnka
Pepe.
Delfina, osioł.
Halo?
Winogrona czerwone cztery.
O, telefon jest uszkodzony.
Quel temps fait-il au Grande-Bretagne?
Słyszysz? Nic nie można zrozumieć.
Halo, comment allez-vous?
Allo, monsieur?
Est-ce que vous... Je dobro?
Oui. Au revoir. To był monsieur Osiołek.
Spoko, ale nikt nie pytał.
A, tak przypuszczałem.
Mamusiu, co ci powiedział pan osiołek?
Wiem, ale nie powiem.
Zapytał, czy Delfina Osiołek może do nas przyjechać.
Ojejku!
Delfina Osiołek jest wyjątkową przyjaciółką Peppy.
Mała Delfina przyjedzie do nas poćwiczyć angielski.
Hurra!
Musimy się śpieszyć. Pociąg Delfiny zaraz przyjedzie.
No trochę mało ludzi jest w tym pociągu.
Ostatnia stacja, wysiadać!
To pociąg Delfiny! O, Delfina!
Bonjour!
Siema, Eniu.
Siema.
Panie, o, wielkie nieba. Delfina ma taką ogromną walizę?
Odpowiedź brzmi: nie wiem, choć się domyślam.
<laughs> Au revoir, Delfine. Przyjadę po ciebie jutro wieczorem.
Gdzie mam położyć bagaż Delfiny?
W moim pokoju. Przecież będziemy mieszkały razem.
O. O. Ten bagaż jest tylko na jednodniowy pobyt?
O tak. Dlatego spakowałam tylko swój najmniejszy kuferek.
O.
No, Delfina przyjechała tu poćwiczyć angielski. Wszyscy musimy jej w tym pomóc.
Tak, mamusiu.
Muszę państwa przeprosić, że nie najlepiej mówię po angielsku.
Mówisz całkiem źle.
Bardzo pan miły. Mam kłopoty z angielską gramatyką. Czy może mi pan pomóc?
Jestem ekspertem od gramatyki. Słucham cię.
Jaką formę mają angielskie bezokoliczniki nieregularne, jeśli są w czasie przeszłym?
Eee...
Zrobiło się bardzo późno. Gdzie pościelimy łóżko dla Delfiny?
Odpowiedź brzmi: nie wiem, choć nie wiem.
Doskonały pomysł.
Pepa i Delfina położyły się do łóżka.
Jutro będzie męczący dzień.
Wcale nie jestem śpiąca.
Zaśpiewajmy sobie jakąś kołysankę do snu, Peppo.
Tak!
When the imposter is sus. Pam, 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 pam. Tu, tu, tum. Dun, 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 dun.
Delfiny uśpiła wszystkich.
Ding dong dong, ding dong.
Delfina poszła z Peppą do przedszkola.
<laughs> Madame Gazelo, to jest moja francuska przyjaciółka Delfina. Delfina śpiewała mi wczoraj bardzo ładną francuską piosenkę. Może nauczymy ją śpiewać po angielsku?
Nauczmy ją śpiewać ding dong.
Tak, zaśpiewajcie mi piosenkę Ding Dong. Pomoże mi w nauce angielskiego.
Dobrze.
Tylko Biedronka, nie ma ogonka, nie ma ogonka Biedronka. Tylko Biedronka, nie ma ogonka, nie ma ogonka Biedronka. Tylko Biedronka, nie ma ogonka, nie ma ogonka Biedronka. Tylko Biedronka, nie ma ogonka, nie ma ogonka Biedronka.